Trwa dwudziesty piąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Koncertowa scena w Braniewskim Centrum Kultury ruszyła punktualnie o dwunastej. Za nami występ zespołu Braniewska Nuta i grupy Rivers. Tradycyjnie w przerwach koncertu odbywają się licytacje. Oprócz orkiestrowych gadżetów na dzisiejsze aukcje trafi wiele wartościowych przedmiotów. Będzie można wylicytować między innymi zestaw mebli kuchennych oraz prawo jazdy.
No jest sporo fajnych rzeczy. Mamy nawet meble kuchenne, mamy prawo jazdy do wylicytowania, cały kurs kategorii B. Y, Mamy fajne gadżety też nawet, y, powiem, Senatu. Y, Jeden z posłów przekazał nam filiżankę, więc warto nas śledzić, warto oglądać. No jest tego sporo. Ja zapraszam was, żebyście podeszli, zobaczyli i jednak sami ocenili. Przychodźcie do B C K.
Koncertowe granie w B C K potrwa do godziny dwudziestej. Natomiast od rana na ulicach miasta pracują wolontariusze. Kilkuosobowe patrole wyposażone w puszki zachęcają mieszkańców do wsparcia ogólnopolskiej akcji. Dużo macie pieniążków?
Nie jest tak źle, jakby się mogło wydawać. Całkiem dobrze ludzie do tego podchodzą.
Dlaczego uczestniczycie i gracie razem z orkiestrą?
E, dlatego, że pomaga ludziom i każdy z nas może kiedyś potrzebować pomocy, której udziela.
A ty?
No myślę, że tak samo. Te pieniądze idą na chore dzieci i na sprzęt dla dzieci. Myślę, że warto pomagać.
Serduszka na czapeczce, na e, płaszczyku, także Państwo też dzisiaj wspieracie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Wspieramy oczywiście i w tej chwili dla koleżanek, które akurat robią kiełbaskę na gorąco tutaj w Moku, niesiemy gorące zapiekanki od pani Eli Rudej.
O właśnie, a warto pomagać? Warto wspierać ten finał?
No oczywiście, dzięki takiej pomocy yy, no dużo jednak ludzi korzysta z tego, między innymi Maciek skorzystał, urodził się jako noworodek, wcześniak. No i dzięki yy, pomocy pana Owsiaka udało się i że jest tutaj razem z nami w tej chwili.
Czyli Maciek, rozumiem, leżał w jakimś inkubatorze takim finansowanym przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Tak, w inkubatorze, tak, przez pana Owsiaka, tak, to był specjalny inkubator podgrzewany z wagą w środku, także on nie musiał być jakby noworodkiem wyjmowany z, tej, z, z tego inkubatora. Wszystko, to był super zrobiony sprzęt, także dzięki temu sprzętowi akurat przeżył.
Czyli Maciej, też nie masz wątpliwości, że ta pomoc, no warto pomagać.
Nie mam, chcę wspierać WOŚP jak najbardziej, jak najwięcej y, uczucia, pieniędzy chcę przekazywać.
Dziękuję.
Lubimy, zawsze muszę powiedzieć, że co roku jesteśmy, jesteśmy szczęśliwi. Po mszy, jak idziemy od godziny dwunastej, także do dwudziestej, co roku siedzimy. W tej chwili zostałyśmy zaproszone tutaj na ciasto, idziemy, zaproszeni na ciasto, idziemy z Maćkiem tutaj dorzucić do puszki i po kawałek ciasta do herbatki.
Państwo widzę też y, od rana się chyba włączyli w Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Popieramy. Popieramy co roku.
Co roku gracie?
Co roku popieramy. <laughs> Zawsze warto. Dziękujemy.
A dlaczego właśnie? Dlaczego wspieracie orkiestrę? Dlaczego warto?
Myślę, że każdego człowieka cieszy mm, taka możliwość pomocy innym. Myślę, że y, każdy to docenia.
Braniewianie są hojni dzisiaj?
No, hojni.
A jakie najczęściej tam nominały lądują?
Papierkowe.
Papierkowe często. Słuchajcie, a czemu pomagacie? Czemu się zgłosiliście? E, pracujecie dzisiaj jako wolontariusze WOŚP-u.
Zawsze byliśmy i będziemy.
A czemu? Warto pomagać?
Warto pomagać, bo ktoś może pomóc nam.
Siema, siema, dzisiaj dwudziesty piąty finał. Chciałem zapytać, gracie Państwo razem z orkiestrą dzisiaj?
Właśnie idziemy.
No, próbujemy dołączyć, dopiero wyszliśmy.
E, myślicie, że warto pomagać? Włączacie się w, w tę akcję co roku?
Jak najbardziej, jak najbardziej warto pomagać. Są dzieciaczki potrzebujące, ten sprzęt naprawdę jest niezbędny. Głównie dzieci.
Mhm. W wielki finał jak co roku włączyły się organizacje pozarządowe, między innymi Grupa Braniewskich Morsów i Klub Ratowniczy Puls.
Tak jak powiedziałeś, co roku gramy z orkiestrą, tak samo i w tym roku udało nam się zagrać razem z orkiestrą. Zapraszam wszystkich uczestników naszych braniewskich obchodów, naszego braniewskiego finału na pomiar ciśnienia, na ćwiczenia, jeśli chodzi o pierwszą pomoc. Gorąco zapraszamy, gramy razem z wami i do tego również was serdecznie zapraszamy.
Państwo gracie z orkiestrą już któryś rok z rzędu.
Czwarty rok, tak.
W ubiegłym roku chyba było, była kąpiel tutaj morsów.
Tak, tu był basen, tak, tak.
W tym roku nie ma kąpieli, ale jest co innego. Widzę, są ciasta.
Ciasta, tak, poczęstunek jak możemy, poczęstunek, morsy zawsze pieką sobie coś, żeby zebrać ludzi, takie mamy ładne, ładne tam karteczki swoje też dla, dla...
O, takie, takie, takie swoje mor- morsowe.
Takie, tak, ja tu wręczymy, tak, tam jest też piękny plakat taki, że gramy z orkiestrą, razem pomagamy, wspieramy i co roku będziemy dalej.
Gramy razem z WOŚP.
Dzisiaj jeszcze mieliśmy kąpiel, dzisiaj o dziesiątej rano też.
No właśnie. A, czyli kąpiel już była.
Była, tak, w, w naszej kąpielisku miejskim, były tam też z banerem, tam były też takie różne tam, także tam parę osób.
Okej, dlaczego gracie razem z orkiestrą? Dlaczego wspieracie tę inicjatywę?
A dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Ile człowiek jest tyle wart, ile jest w stanie zrobić dla innych ludzi. Prawda? To jest taka cała kwintesencja życia. Nie zawsze robimy dla siebie, ale róbmy też dla innych ludzi. Róbmy na tyle, na ile możemy, na ile nas stać, ale zawsze jest to jakaś cegiełka, która buduje jedną ogromną całość. I to jest ta największa wartość. My tutaj reprezentujemy, emitujemy taką pozytywną energię, która się udziela, ponieważ co roku jest coraz więcej ludzi, którzy przychodzą do zimnej wody. A zwłaszcza, że tak jak ja, ja kocham Egipt, bo tam jest ciepło, dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale i też kocham już zimną wodę.
Dziękuję. Warto wspierać, warto być dobrym. Ta dobroć wraca?
War- Oczywiście, że warto. Nie, oprócz tego, że kąpiemy się, morsujemy w zimnej wodzie, potrafimy doskonale piec i chcemy się tym również podzielić. A te bułeczki oto piecze nasz właśnie szef.
Pomieszczenie, do którego za chwilę wejdziemy, to jedno z najważniejszych w Braniewskim Centrum Kultury, gdyż tu trwa liczenie tego, co wolontariusze przyniosą w puszkach. A to liczenie nadzoruje szefowa sztabu. Nadzoruje liczenie szefowa sztabu Wioleta Janus.
Pani Violetto, gracie już od, od dłuższego czasu.
Gramy już od dłuższego czasu dokładnie.
Który to już jest wasz?
To znaczy, powiem, mój to już jest dziesiąty jako szefa sztabu, natomiast orkiestra gra no praktycznie chyba, Wolduś, od którego? Od początku, od pierwszego.
Od pierwszego razu.
Od pierwszego razu.
Czyli w, w tym roku również jubileusz tutaj w Braniewie.
dwadzieścia pięć lat, tak.
A jak dzisiaj wygląda ta zbiórka, jak przebiega?
No musimy powiedzieć, że sprawnie dzieciaki przychodzą po kolei, ustawiają się elegancko, nie ma problemu, także jest dobrze. No.
W tym roku rekordowa ilość wolontariuszy była aż dwieście czterdzieści. E, rekordowa ilość wolontariuszy, ale i być może też padnie rekord taki finansowy, bo co roku te kwoty są coraz wyższe.
Kwoty są coraz wyższe. Poza tym dzieci są mile zaskoczone, bo mieszkańcy bardzo chętnie wpłacają, znaczy wrzucają do puszki, nawet sami szukają dzieciaków, także jest to takie dość miłe.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra już od ćwierć wieku. W czasie dwudziestu pięciu lat udało się zebrać i przekazać publicznej służbie zdrowia sprzęt o wartości ponad siedmiuset milionów złotych. Braniewianie grają z orkiestrą od samego początku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku pierwszą zbiórkę i imprezy towarzyszące zorganizował Romek Wądzyński oraz grupa harcerzy. Orkiestra w Braniewie y, gra również od dwudziestu pięciu lat. Jak to się zaczęło? Pan pamięta ten początek, ten pierwszy finał?
Y, Tak, zaczęło się od dwudziestu pięciu lat. Y, Wyglądało to trochę inaczej na początku, bo raczkowaliśmy, uczyliśmy się robić te imprezy. Zaczynało się od y, tego, że puszek nie było. Dopiero chyba od szóstego finału były puszki orkiestry, a tak to, żeby być wolontariuszem, trzeba było sobie taką puszkę y, z pudełka wykonać samemu. Serduszek może dostawaliśmy dwadzieścia pięćdziesiąt na, na, na sztab braniecki, a drukowaliśmy w takiej drukarni warmińskiej takie nieklejone serduszka i takie rozdawaliśmy. Ym, Zaczynaliśmy od imprez, y, festynów, y, bo wtedy warunki trochę lokalowe w Braniewie były inne, różne. Nie tak jak dzisiaj mamy doskonały betek, gdzie jest wszystko udostępnione, gdzie wiele rzeczy można przeprowadzić technicznie sprawnie. A tak to odbywały się imprezy na przykład dla dzieci organizowane y, na salach gimnastycznych szkół, y, dla młodzieży w spichlerzu, y, i też koncerty mm, Domu Kultury na y, Przemysłowej.
Czyli ten finał był taki troszeczkę rozbity na, na, na wiele imprez, tak?
To znaczy działo się wiele rzeczy w jednym czasie.
I w różnych miejscach.
W różnych miejscach, dla y, różnych osób y, według zainteresowań, czasu i, i tak dalej, bo, bo, bo koncert B C K to, to Domu Kultury wtedy, tam na Przemysłowej, to był y, koncert, który trwał dwie, trzy godziny. W spichlerzu po godzinie dwudziestej y, w klubie młodzież tam się zbierała i głównie młodzież brała w tym udział.
Mhm.
No i w szkołach organizowaliśmy festyny, w których główny, głównie udział brały dzieci.
No właśnie, a kto, kto był takim głównym, że tak powiem, organizatorem tutaj Braniewa?
Karaoke i takie inne.
To chyba harcerze bardziej, prawda? Bo to od samego początku.
To znaczy od samego początku jest to organizowane przez y, instruktorów hufca Z H P Braniewo. Y, zapoczątkował to Roman Wądzyński. Y, I chyba z osiem dziewięć lat on prowadził, później y, ja to przejąłem, a od już ładnych paru lat prowadzi orkiestrę Wiola Jamrus.
Braniewo! Gramy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy!